Siemanko moi kochani, z tej strony Adam i witam was ponownie na kanale IwToMiGraj. Jak widzicie, nie zatrzymujemy się, jedziemy już w stronę końca P G E Ekstraligi, a na tapetę rzucimy sobie tym razem Stal Gorzów. Stal Gorzów, mówiąc miała słaby sezon, to tak jakby nic nie powiedzieć. Drużyna ostatecznie, która musiała jechać w barażu, co prawda wygrała z Ostrowią, ale na pewno trzymała swoich kibiców w niezłych nerwach. A jak najbliższy sezon będzie wyglądał w ich wykonaniu? Działacze zrobili co mogli, czyli pozbyli się najsłabszego ogniwa Petera Kildemanda, zastępując go Nilsem Christianem Iversenem. Jak wiemy, Iversen wraca do Gorzowa, można powiedzieć po krótkim i nieudanym epizodzie w Toruniu. I jak zresztą zawsze mówię, gdzie jak gdzie, ale Iversen jeżeli chce się odbudować, to Gorzów jest dla niego jak dom, zresztą sam on to podkreśla i to jest wymarzone miejsce do powrotu do superformy. Tak, ta zmiana na pewno Gorzowianom wyjdzie na plus, bo Peter Kildemand już od jakiegoś czasu pokazywał, że, że nie jest zawodnikiem na Ekstraligę. Ale żeby nie było tak kolorowo, na pewno jakaś niepewność co do formy Iversena jest. Do tego działacze zmienili prezesa. Co do Krzysia Kasprzaka, to wiemy, że nie przypomina wicemistrza świata z dwa tysiące czternastego roku i jest cały czas na pewno największą zagadką w talii Stanisława Chomskiego. Przejdźmy więc za tym, co zmieniło się w samej drużynie. Zawodnicy, którzy przyszli, to Markus Birkemaus z Torunia i oczywiście już wymieniany Nils Christian Iversen, również z Torunia. Natomiast zawodnicy, którzy odeszli, to Peter Kildemand do Gdańska, czyli do pierwszej ligi, i Adam Ellis do Rzeszowa, czyli do drugiej ligi. Przejdźmy teraz do składu. I na początek mamy już wymienianego Nilsa Christiana Iversena. Duńczyk miał średnią w zeszłym sezonie jeden przecinek siedemset sześćdziesiąt pięć, ale jak na tak światowej klasy zawodnika zdecydowanie mało. Przypomnijmy tylko, że Puk jest brązowym medalistą z roku dwa tysiące trzynastego. Tak więc na pewno jeździć na żużlu potrafi, a czy wróci do tamtej formy? No wszyscy za to w Gorzowie na pewno trzymają kciuki. Dalej mamy oczywiście Krzysztofskiego. Jego średnia w zeszłym sezonie to jeden przecinek sześćset osiemdziesiąt jeden. Ja zawsze zadaję pytanie ludziom, z którymi rozmawiam o żużlu, gdzie jest ten K K właśnie z tego roku, gdzie był wicemistrzem świata i tak naprawdę tylko przez kontuzję nie został tym mistrzem. Do dzisiaj nie potrafię sobie odpowiedzieć na to pytanie, co tak naprawdę stało się w Formum. Już różnie myślałem. Myślałem, że tunerzy się na niego wypieli, że sam przekombinował, czy to jest tylko sprzęt, a może jednak głowa. Ciężko powiedzieć. Na pewno to jest kolejna szansa w Gorzowie, dana przez działaczy, żeby Krzysiek w końcu wrócił do najwyższej formy. A jak będzie, to zweryfikuje wszystko. Dalej mamy zawodnika, który tak naprawdę trochę uratował tyłek Gorzowian w zeszłym sezonie, a mianowicie Duńczyk Anders Thomsen. Jego średnia to jeden przecinek sześćset sześćdziesiąt siedem. Jest to solidny zawodnik i pokazał już w zeszłym sezonie, że potrafi dać sygnał do walki i przy cieniu samego siebie pająka naprawdę dawał radę. Następny zawodnik to Szymon Woźniak. Jego średnia to jeden przecinek dziewięćset pięćdziesiąt dwa. Jest to bardzo wysoka średnia jak na Szymka. Widać, że naprawdę odbudował się w Gorzowie, odnalazł swoje miejsce Do tego bardzo lubi gorzowski tor, został tam przecież indywidualnym mistrzem Polski również, tak więc wydaje się, że u Szymona wszystko idzie w dobrą stronę. No i następnym zawodnikiem jest dyrygent, czyli mistrz świata BartoszZmarzlik. Jego średnia w zeszłym sezonie była dwa przecinek czterysta dziesięć. Bez wątpienia jak nie Bartek nie oglądalibyśmy Gorzowian w Ekstralidze w nowym sezonie. To on ciągnął za uszy wszystkich zawodników i dwoił się i troił na torze, żeby wyciągnąć jak najlepszy wynik dla swojej drużyny. Ale co jak co, o Bartka na pewno kibice nie muszą się martwić. Dalej mamy seniorów, którzy raczej nie dostaną szansy w nadchodzącym sezonie, a są nimi Niemiec Erik Ries, jego średnia w drugiej lidze to jeden przecinek pięćset pięćdziesiąt sześć. Kolejny zawodnik to właśnie nowy nabytek Markus Birkmaus, jeszcze niesklasyfikowany, tak naprawdę nic więcej o nim nie mogę powiedzieć. Jest i młody Szwed Filip Hjeldman, również niesklasyfikowany, tak więc ta trójka ostatnich wymienionych zawodników raczej szansy nie dostanie, no chyba że jakaś kontuzja w drużynie, to wtedy kto wie, ale to są jeszcze zawodnicy nieobjeżdżeni na najwyższym szczeblu, tak więc nie przewidywałbym im większej szansy na występ w pierwszej drużynie. Przejdźmy teraz do największej bolączki, jak się wydaje, Gorzowian, a mianowicie formacji juniorskiej. Na początek mamy Mateusza Bartkowiaka. Jego średnia w zeszłym sezonie to zero przecinek sześćset osiemnaście. I z tego wynika, że to chyba będzie najmocniejszy junior w ekipie Gorzowian. Dalej mamy Rafała Karczmarza. Tak, postanowiłem się go tutaj pokazać. Jego średnia w zeszłym sezonie to jeden przecinek zero sześćdziesiąt sześć. I to on miał być cały czas liderem formacji juniorskiej, tylko że Rafał zapowiedział zakończenie kariery. Mam nadzieję z tego miejsca, że go jeszcze od tego odciągną, że, że wszystko sobie poukłada, przemyśli i jednak wróci na tor, bo pokazywał w poprzednich sezonach, że naprawdę ten chłopak ma papiery na jazdę i może być liczącym się w przyszłości zawodnikiem. A od momentu jak Nicki Pedersen podebrał, można w cudzysłowie powiedzieć, mu mechanika Marka Hućkę, który wrócił tak naprawdę do Nikiego, wszystko się u Rafała posypało. Tak jakby, nie wiem, no nie wierzył do końca w swoje teraz umiejętności, jak może nie ma najlepszego sprzętu, nie wiem, ciężko powiedzieć. Mam nadzieję mimo wszystko, że nie powiesi kewlaru na kołek i wróci do nas i jeszcze raz spróbuje cieszyć nas swoją jazdą. Kolejny junior to Kamil Nowacki. Jego średnia w pierwszej lidze to zero przecinek osiemset czterdzieści osiem. Tak więc jeżeli Karczmarz nie pojedzie jednak, to któryś właśnie z tych juniorów, albo Kamil Nowacki, a może właśnie następny junior Kamil Pytlewski, który jest niesklasyfikowany, któryś będzie po prostu musiał dostać tą szansę. I ostatnim juniorem do przedstawienia jest Wiktor Jasiński, też niesklasyfikowany. Tak naprawdę tych zawodników niesklasyfikowanych to też nie znam. Właśnie tutaj taka prośba do gorzowskich kibiców, napiszcie w komentarzu, kto waszym zdaniem będzie tworzył parę juniorów, bo tak jak mówię, że Rafał naprawdę zakończył tą karierę, no to będzie to duży problem. Przejdźmy więc do analizy. Tak naprawdę plus to widzę tylko jeden. I to w postaci mistrza świata Bartosza Zmarzlika. Tylko tak się zastanawiam, czy Bartek da radę kolejny sezon pociągnąć drużynę, żeby bezpiecznie się utrzymali. Na pewno jak się patrzy na same nazwiska, to wydaje się, że jest w porządku, ale z kolei jak patrzymy na średnią biegową, to tylko Bartek ma powyżej dwóch punktów na bieg. Tak więc to akurat na pewno nie jest dobre przesłanie.
I do tego ta słaba młodzież, tak więc może naprawdę być ciężko. Właśnie przechodząc do młodzieży, to jest największa bolączka i minus drużyny Gorzowa. Wiemy, że przy tak niewiadomych w seniorce przydałaby się mocna młodzież, ale takiej Gorzów nie ma. I w tej chwili moim zdaniem naprawdę sezon może być ciężki, bo jeżeli wypluć tu, tu, słaby sezon Iversena, do tego znowuż niepewny Krzysiu Kasprzak i co wtedy? Juniorka nie zrobi żadnych punktów, sam Bartek nie wygra meczu przy tak silnej i wyrównanej ekstralidze, jaka szykuje nam się na nadchodzący sezon. Tak więc podsumowując, niezła ta formacja seniorska, na pewno napsuje krwi niejednej drużynie, ale może brakować punktów juniorów. I tak naprawdę w każdym meczu przy takiej juniorce seniorzy będą musieli wręcz heroicznie bronić wyniku, żeby dowozić w ogóle jakieś duże punkty do tabeli. Nie wiem właśnie, czy jest jeszcze junior Alan Szczotka, ale z tego co wyczytałem, idzie on na wypożyczenie. No to tak, także to już w ogóle nie rozumiem, jak chcą sobie dać radę. Także przechodząc już do mojego typu, widzę Gorzowian w walce o środek tabeli. I to powiem, powiedziałem delikatnie, bo, bo nie chciałem urazić e, żadnych kibiców, żadnego klubu, więc nie będę wskazywał kogoś do spadku, ale naprawdę będzie ciężko. Będzie ciężko przy tej młodzieży. Nie wierzę, że e, ten skład seniorski jest na tyle mocny, żeby bez juniorów punktów sobie poradzić. Bo wystarczy, tak jak powiedziałem, jedna dziura, nie wiem, może Thompson słabszy występ, Kasprzak nierówny. Do tego jakiś, przecież równie dobrze Bartkowi może się przytrafić gorszy, no chociaż tutaj w to wątpię, bo Bartek mimo wszystko co roku pokazuje światową formę, w końcu jest mistrzem świata, ale nie można opierać całego wyniku na jednym mistrzu świata, bo po prostu, bo tak, bo, bo nie da rady, bo tak to nie wyjdzie po prostu i wtedy działacze będą mogli mieć tylko tak naprawdę do siebie pretensje, bo to nie, bo to nie wiadomo od dziś, że juniorzy po prostu muszą być średni, a najlepiej dobrzy, żeby spokojnie jechać w P G E Ekstralidze. Nie będę tutaj się więcej nad Stalą znęcał, z tego miejsca ja życzę im, niech zdobędą, jeżeli są w stanie, drużynowe Mistrzostwo Polski, do tego, żeby cały sezon jechali bez kontuzji, zresztą jak każdej drużynie tego życzę, i walki fair. Wiem, pewnie niektórzy z was teraz powiedzą, o, no w końcu nie dał kogoś do czwórki. Ale tak naprawdę te drużyny, które dałem do czwórki, są tak wyrównane, że równie dobrze mogą i zdobyć Mistrza Polski, a równie dobrze bronić się przed spadkiem. Bo jest tyle niewiadomych w żużlu, że przewidzieć coś dokładnie to byłoby być trzeba chyba Nostradamusem. Dlatego ja też nie robię tego, że jeżeli dam więcej drużyn do playoffów, to na koniec sezonu powiem, a mówiłem, że będą w playoffach. Nie, nie o to mi chodziło. Po prostu te przewidywania i analizy to jest moim okiem zrobione, co ja uważam, jakie daję szanse. Tak jak powiedziałem, wygląda to w większości drużyn bardzo dobrze i wskazać murowanego faworyta czy drużyny na daną pozycję jest wręcz niemożliwe moim zdaniem. No, a z tego miejsca zapraszam was serdecznie oczywiście na mojego Instagrama speedway kreska strefa. Jeżeli filmek wam się spodobał, zostawcie tą łapeczkę w górę, z góry wam za to dziękuję. A jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to bardzo cię do tego zachęcam. No i co, nie przedłużając, ja za wszystkie drużyny trzymam kciuki, także co, do usłyszenia, trzymajcie się, pozdro, cześć!